Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w końcu dobrze oświetlony Domsuperrom. Witam was w kolejnym odcinku Hero Zero P L czternaście sezon drugi, moi drodzy. Dzisiaj odcinek troszeczkę pogadankowy, bo w Hero Zero oprócz eventu, który się skończył, nic się nie dzieje. Moi drodzy, mam tutaj z boku notateczki, więc będę sobie spoglądał, o czym mam mówić. A dzisiaj porozmawiamy, tak jak w tytule piszę, o upadku Hero Zero, dlaczego myślę, że ta gra zaczyna coraz szybciej upadać. I zacznijmy od tego, że oponki i sposób ich pozyskiwania, mam tutaj punkt pierwszy. No i o co chodzi z oponkami? Jeszcze powiedzmy miesiąc temu zdobywanie oponek było tak strasznie utrudnione, no że szok. Jakby ilość oponek, które można było zdobyć tak normalnie grając, była na tyle niska, że trzeba było kupować, a oponki, no cena oponek, no wiadomo jaka jest, sześćdziesiąt oponek masz za dwadzieścia złotych, a sześćdziesiąt oponek to jest no nic, sześćdziesiąt oponek to jest nic. Nie mówię oczywiście o prze-, o przecenach z Komputer Świat, czy też kupowania z innej waluty, to, to jest inna sprawa, ale właśnie te ceny są dość wysokie i no nie opłacało się, a żeby grać, no powiedzmy te oponki, no trzeba mieć, bo nie da się nic w tej grze praktycznie zrobić bez oponek. No można gdzieś tam na dole rankingu wisieć, zwłaszcza jeśli chodzi o nowe serwery. Właśnie drugi punkt to były bonusy za tą aktywność, gdzie trzeba wykonać pięćdziesiąt pojedynków. Pojedynków, kiedy dostanie się na przykład przedmiot, były, były też takie akcje. Nie, czasami była to oponka, aczkolwiek to nie było takie częste, to nie było takie dobre. Bonusy, które odbierało się za pięćdziesiąt pojedynków, dwadzieścia walk w kryjówkach, dwadzieścia walk w, y, lidze. Te bonusy były znikome i dawały naprawdę mało, już większe nagrody były z telefonów alarmowych, gdzie to było cztery oponki, dość do, na, w miarę dobry przedmiot, czasami ze złotą ramką. I to były bonusy, powiedzmy takie, no, dobre. Też szansa pojawienia się oponki w misji czy pojedynku też to się zalicza, no jest dość mała, ale ostatnio patrzyłem, że dość dobrze dropi. To, to jest jedyny plus tego. Em, trzecią rzeczą jest community, czyli to, co się dzieje w grze, w tabeli, to jak funkcjonują serwery, drużyny topowe. To po prostu no jest, no, no ściek, no co to można, można by powiedzieć, no blokowanie trofei, gonienie, granie po dwadzieścia godzin dziennie, ustawianie botów, ustawianie wszystkiego, to jest, to jest też ta rzecz, która tą grę dobija. Czas, jaki trzeba poświęcić, to właśnie to jest też ta rzecz, ilość godzin, jakie trzeba poświęcić na tą grę, czyli wyrabianie trzystu energii to jest no pięć godzin, wyrobienie pięćdziesięciu pojedynków to przy najgorszej sytuacji jest to też, e, cztery godziny takiego klikania co dziesięć minut. Nie mówię już o dodatkowych treningach czy energii z, e, trofei, które można zdobyć, bo to też kolejne godziny gry. Tak samo do jakiegoś czasu jeszcze bicie łotrów było było właśnie osobne, nie można było robić misji i łotra naraz, chociaż teraz to też nie jest dość wydajne. Kolejnym punktem jest ilość serwerów, to jest P L jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy i speed server, który był usunięty, który był totalnym skokiem, no, na kasę, kto tego nie zauważył, no to przykro mi, no grasz po to, żeby dostać jakiegoś towarzysza, do tego nie masz pewności, że go dostaniesz, bo jest pewnie ktoś, kto będzie grał od ciebie więcej, ktoś, kto wyda więcej pieniędzy na konto, które zostanie usunięte, co ważne. Co ważne, to, to, to właśnie, to jest, był bezsens tego, taki totalny skok na pieniądze, a serwery też. Ilość drużyn, które się rozwijają i właśnie ilość pieniędzy, która na te drużyny idzie. Dobrze rozwinięta drużyna do stu procent to jest koszt trzech tysięcy złotych. Ponad zresztą. Przeliczyłem tam to kiedyś, to jest właśnie tyle, ile trzeba wpłacić na oponki, żeby rozwinąć. Oczywiście można kupować pakiety za dwadzieścia złotych, tam jest sto dwadzieścia pięć oponek, pakiet startowy, robienie multikonta, ale to nie jest zgodne z regulaminem. I kolejny punkt, support tej gry, który w regulaminie macie zabronione tworzenie multikont, zabronione sprzedawanie kont, zabronione cokolwiek związane z jakby przekazywaniem tego konta, ale wiecie jak to jest, wiecie ile jest drużyn, które mają multikonta, które mają multidrużyny, które zapychają te serwery swoimi kontami. Też wiecie ile konkursów robi Mroczny Kacper na konta, no te konta teoretycznie w regulaminie są zabronione, ale czy support na to zwraca uwagę? No niekoniecznie. Support w tej grze jedynie co może zrobić, to jak napiszesz do kogoś ty debilu, to może go zablokować na dwadzieścia cztery godziny. Jak wpiszesz link do, nie wiem, powiedzmy mojego kanału, kanału Mrocznego Kacpra, kanału kogokolwiek, też, też właśnie dostaniesz bana na dwadzieścia cztery godziny, a osoby, które mają multikonta, które dorabiają sobie oponki poprzez linki, które właśnie kupują właśnie te pakiety startowe, oni nic nie dostają. To jest, to jest słabe. To jest to coś, co nie powinno być w tej grze. Kolejną rzeczą to właśnie jest um, osoby, które takie jak Taxi Z R T, Insider, Nilset, osoby, które odeszły, osoby, które albo grają w tą grę już bardzo rzadko, albo nie grają. One jakby napędzały tą grę, napędzały, że ej, zobaczcie, ja gram, grajcie ze mną. Teraz już ich jest ich coraz mniej. Na stronie głównej Hero Zero, którą wam teraz pokażę, jest trzydzieści jeden milionów zarejestrowanych użytkowników, ale użytkowników w grze, jakby zobaczyć w tabeli, jest mniej niż sto sześćdziesiąt tysięcy, a do tego trzydzieści tysięcy z tych kont to są jakieś poziomy poniżej setnego. Poziomy, które wbijają się dwa trzy dni konta, lub bądź też konta dopiero po założeniu, po prostu takie puste. Puste liczby, więc te trzydzieści jeden milionów może kiedyś było, ja nie wiem. Może to jest ogólna liczba, która się zarejestrowało, ale tego już nie ma.
I ostatnią rzeczą, którą chciałem poruszyć, to są to bohaterskie czyny, które są kompletnie beznadziejne, popsute, nieopłacalne i po prostu są takim dodatkiem dla kolekcjonerów. Ja tam kiedyś miałem zamysł, żeby zrobić ich sto procent, ale wiecie, za pięć lat gry, które niedługo minie na moim świecie czternastym, dostanę osiemnaście jednostek treningowych. Dla mnie to jest po prostu żałosne, że ja będę musiał jeszcze siedzieć dodatkowe pół godziny po pięciu latach posiadania konta i zaglądania na nie. Jest to strasznie nieopłacalne i to powinno być coś większego. Za pięć lat to powinno być chociaż czterdzieści punktów, jak już mamy resztę punktów umiejętności. czterdzieści punktów, pięćdziesiąt, trzydzieści oponek, czterdzieści, a nie osiemnaście jednostek motywacji czy tam treningu. To jest bardzo, bardzo słabe i to też przyczynia się do tego, że tego się nie chce robić. Co masz robić w tym Hero Zero? Zwiększyli exp, zwiększyli monety, nowe pomieszczenia w kryjówce, które dają bonusy, zwiększanie liczb, a niekoniecznie zwiększanie jakby wartości w tej grze, która taka jest, żeby po prostu w to grać. Zapytałem się o ocenę, najpierw porozmawiałem z osobą, jak wygląda sytuacja w tej grze, potem zapytałem się o ocenę i uwaga, mam tutaj teraz do przeczytania wiadomość, jak to wygląda. Bardzo dziękuję Noirowi za tą wypowiedź. Oczywiście do Noira zapraszam na Twitcha, yy, link w opisie. Noir wystąpił także w Project Żenada, która karta jest tutaj. A ja już, moi drodzy, nie przedłużając, zamienię się w lektora i będę czytał. Jestem wielkim fanem gier komputerowych i w większości przypadków lubię chociażby jedną grę danego gatunku. Jak każdy mam swoje ulubione i znienawidzone gatunki, ale nawet wśród tych mniej lubianych może zdarzyć się chlubny wyjątek, w który zagrywam się godzinami. Z jednym z ogromnych wyjątków gry przeglądarkowe, jak byłem, jak byłem młodszym i mniej ogarniętym chłopcem z dostępem do internetu i słabym komputerem, zagrywałem się gry przeglądarkowe? Yy, przepraszam, tak. Gry przeglądarkowe tam powinna być kropka, nie wypowiedziałem jej, prze-, przepraszam za błąd. Nie, nie mogę przeczytać tego poprawnie, bo to jest dość długie, a mnie goni czas, bo jest osiemnasta, film jest o dwudziestej. <laughs> Więc przepraszam. To chyba chodzi z Zero Game albo O-Game, Battle Knights, Wolni Farmerzy, The West. W każdą z tych gier zagrywałem się przez dłuższy czas, jednak zawsze koniec końców odchodziłem od nich, nie wracając już nigdy do kolejnego posiedzenia. Przy ostatniej, Wolni Farmerzy, frustracja była tak duża, że postanowiłem, że nigdy już w takie gry nie zagram. Po rozmowie z domem o tym, co się dzieje w Hero Zero, bardzo dobrze postąpiłem. Ten rynek jest już nie do odratowania. Zacznijmy od tego, czemu takie gry jak wspomniane Hero Zero czy inne dow-, dowolnie jeszcze funkcjonujące na rynku gry przeglądarkowe odnoszą sukcesy. Po pierwsze, bardzo łatwa dostępność. Wystarczy mieć internet, żeby cieszyć się grą. Nie trzeba dobrego komputera, żeby w trakcie gry zacząć grać. Po drugie, do niektórych uzależniająca mechanika. Na przykładzie Wolnych Farmerów mogę powiedzieć, że gra całkiem ciekawie predyspozycjonuje. Sam sadzimy ogródki pomidorów, hodujemy kury na jajka i krowy na mleko.
Poszerzamy naszą farmę, a na polach rozsiewamy strategicznie nasiona tak, żeby zebrać jak najwięcej plonów do odsprzedaży zarówno N P C-tom, jak i prawdziwym graczom. Jeśli mamy ciekawą otoczkę z dobrymi mechanikami, gra może się bardzo dobrze zaprezentować do potencjalnego, dla potencjalnie nowego gracza. Hero Zero też nie jest tutaj odosobniony. Otoczka ciapciakowatego bohatera, który walczy ze złem i wstępnie sprawia, że gra ma niewinny, zabawny urok. Niestety tutaj zachwyty są, się kończą, bo absolutnie w każdej grze czas pryska, czar pryska, bo absolutnie w każdej grze czar pryska, jeśli zaczniemy siedzieć nad tą grą coraz więcej czasu, odkrywając wtedy jej okrutne i krwawe oblicze. Dlatego nigdy nie zagram w żadną grę przeglądarkową. Po pierwsze mechaniki, tak wspomniałem, że są jeszcze jednocześnie plusem takich gier, ale w tym przypadku chodzi o to, jak są powiązane z oczekiwaniem na kolejny ruch. Od midgame'u zaczyna się wszystko widzieć takie oto widoczki. Czas na budowę pięć godzin, czas na wykonanie akcji trzy godziny, czas raz dziennie zarobić wszystko, aby wtedy nie zmienia się to w obowiązek. Gry mają za zadanie dostarczyć rozrywkę tu i teraz, bez zobowiązań, a nie robić z tego rytuał, który odpo- odprawiamy między przejściem z pracy a położeniem się do łóżka. Gdzie tu jest logika? Od razu mamy kolejny punkt, łączenie się z poprzednim. Waluta premium jest najgorszych, najbardziej inwazyjnych raków, który panoszy się w grach przeglądarkowych. Tak jak lootboxy w pełnoprawnych grach komputerowych, oczywiście twórcy muszą jednak zarabiać, ale powiedzmy, że nie jest to najlepszy sposób na zaskrabianie sobie odbiorców i nie mówię tutaj o kontach premium, są ok, o ile nie dają zbyt mocnej przewagi nad graczami, którzy płacą. Chodzi o to, że w wielu przypadkach, jeśli nie zapłacisz za oczekiwania na skrócenie czasu budynku jedenaście dni, chcesz ten budynek mieć już teraz, zapłać trzysta gówno monet. Cena za trzysta gówno monet osiemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt złotych za budowę w grze Pay to Win. Za tą sumkę mógłbym chociaż mieć dobrą grę sprzed roku, która może mi dostarczyć setki, jak nie tysiące godzin niezobowiązującej rozrywki. Jest to dla mnie denerwujące. Inwazyjność waluty premium w absolutnie wszystko. Chcesz nowy towar w sklepie? Zapłać samo grzy-, samo Samo do grzyba. Nie, czekaj osiem godzin na nowy ekwipunek, ale hola hola, połowa z tych twórców nie jest za samo grzyby, wręcz możesz, wręcz możesz jeszcze... Masz jeszcze miejsce za szansę na znalezienie czegoś dobrego. Powrót z wprawy dwanaście godzin, ale możesz się teleportować za pomocą kryształów przekalanych prosto do miasta, tylko osiem sztuk i jazda. Chcesz się pobić jeszcze raz z bossem? Spoko, ale czekasz dwie godziny, albo zapłać sześć słoików pełnych szczyny za natychmiastowe wznowienie walki. Czajcie, o co mi biega? Jeśli nie, płacisz twórcom? Jeśli nie płacisz twórcom, jesteś zerem, bo nie masz zdecydowanie wolniejszy progres. Nie Hero zero, zero, zero. I tak niektóre produkcje dają szansę na wydropienie takiej waluty z gry bądź rozdając je w kodach promocyjnych, ale nie jest to załatwia sprawy, bo tej waluty jest za mało. Jedynie w czym ułatwi to zakup jednego przedmiotu, ale boosta, albo boosta na dwadzieścia cztery godziny. Z tą walutą nie zrobisz nic bardziej szczególnego. Ona ma mieć tylko jeden cel: zmusić gracza, by ten zakupił jak więcej. Podsumowując, jest to po prostu skok na kasę. Kolejnym problemem może być Nierówność, jeśli chodzi o bycie free to play, pay to play. Są gry, które robią to dobrze, konto premium za jakiś czas, odrobinę szybsze levelowanie, wszystko ok. O ile darmowi gracze z traktowaniem graczy premium ma... <clears throat> Wszystko ok, o ile darmowi gracze z takowymi graczami premium mają szansę. Niestety, w wielu przypadkach możesz ciągle być atakowany, gnojony przez co jednego użytkownika, który mając konto premium chce się pos popisać, albo klan, który za walutę premium jest tak rozbudowany, że inne klan nie mają z nim szans. Nierówność nierównością. Następnie mamy także exploity, które sprawiają, że leaderboardy stają się bezużyteczne. Niekiedy rakowe community, które swoimi akcjami skutecznie żerują na nowych graczach i nieobecną modernizacją zarówno w grze, jak i na forum mamy przypis na kolejną grę przeglądarkową, która w absolutnie żaden sposób nie wyróżnia się i która jest skazana na powolną śmierć kliniczną. W końcu każda gra zacznie się kiedyś nudzić i jeśli nie będą zrobione to stanowczo kroki, zanim z biegiem czasu nowe, nawet nowe osoby z topki kiedyś od tej gry odejdą. Jeśli nie będzie dobrej rywalizacji, bo ludzie zaczną się bawić pay to win, to po co w takiej grze siedzieć? No mi powiedział o tym, co zżera Hero Zero od środka. W moich oczach gra mogła być naprawdę mocny potencjał do bycia dobrą grą przeglądarkową. Niestety wszystkie problemy zawarte wyżej sprawiają, że Hero Zero będzie zmarnowanym potencjałem, który z biegiem czasu będzie zapomniany tak, wiele innych gier tak jak wiele innych gier przeglądarkowych. Sprawdziłem społeczności gier i same strony, w której grałem, i okazuje się, że każda z wymienionych produkcji jeszcze funkcjonuje, ale tylko Old Jam ma jakąkolwiek większą aktywność niż napisane siema w sekcji przywitaj się. Może i ktoś gra w te... Może i ktoś w te gry gra, ale każda z nich zamieniła się na tyle, że już pewnie nie zyskają nowych graczy. Świat poszedł do przodu i teraz dostęp do dobrych gier za grosze nigdy nie był prostszy i może jest to najwyższy czas, by z takimi grami się pożegnać. Po pozwolić im umrzeć i pamiętać tylko o nich jako gry, przy których spędziliśmy mnóstwo czasu w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dwunastego. To by było na tyle. Dość długa wypowiedź, pomyliłem się kilka razy, to było wycięte. <laughs> Oczywiście, nie ma błędów na tym kanale. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Przy... Napiszcie w komentarzu swoje przemyślenia dotyczące tego, czy Hero Zero ma jeszcze jakieś szanse na powstanie, czy jednak jest to gra dążąca do spadku. Ja będę superem, wy byliście wy, widzimy się za tydzień o godzinie dwudziestej. Wpadajcie na projekt Jordana, wpadajcie na inne filmy i widzimy się już w przyszłym odcinku. Trzymajcie się i żółwik. Uuuu!
Some work and belief, know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning.